Zapraszam widzów na opór w Zduniak, czyli koszenie kukurydzy. Jedna z najważniejszych akcji. Opór musi być. AgroJazz nam kosi w tym roku. Pozdrawiam i AgroJazz, i oporowców, widzów z całej...
Oporowo dwuja i gaz do chuja.
Kolorowych jarmarków, blaszanych zegarków, pierzastych kogucików, baloników na druciku, motyli drewnianych, koników bujanych, cukrowej waty, z piernika chaty.
Oporowe koszenie kukurydzy w GL Zduniak zaczęte, New Holland i Claas Jaguar. Opór musi być. Przytuła. Jazda, gazda, kosimy z tematem, opór.
Że wtedy powiem, że najbardziej...
Oporowo dwuja i gaz do chuja.
Kolorowych jarmarków.
U mnie opór. Ugniatają, znajomi przyjechali. Przyjechała usługa, ugniata nam kosi, wszystko jest klas to klas.
Koników bujanych, cukrowej waty.
New Holland. Robota idzie, pozdrawiam widzów i monterów i całe YouTube.